Jak wykonać polecenie podaj wynik dzielenia w postaci liczby mieszanej? 19 podzielić przez 8 możemy zapisać w postaci ułamka 19 ósmych. Licznik jest większy od mianownika, stąd jest to tak zwany ułamek niewłaściwy, który możemy zamienić na liczbę mieszaną. Ile się zmieści ósemek w 19? Policzymy. 8, 16 i już więcej to ósemek nam się nie zmieści, czyli wyjdzie nam dwie całe. Zabraliśmy 16 kawałków, a mamy ich 19, czyli 19 odjąć 16 to jest 3. Czyli zostaną nam 3 ósme, bo mianownik spisujemy bez zmian. 26 podzielone przez 7 to jest 26 siódmych. Sprawdzamy, ile się zmieści 7 liczby 26. 7, 14, 21 i już więcej nie da rady, czyli to będą 3 całe. Zabieramy 21 kawałków, mamy 26. Jak odejmiemy 21, zostanie nam 5 kawałków z 7.